Skocz do sklepu, chleb trzeba kupić. Masz tu 20 zł i pamiętaj, żeby mi resztę przynieść. Coś ty kupił? Nie rozumiesz po polsku? Miałeś chleb kupić, a nie jakiegoś niedźwiedzia. Już, do szafy. Jak sobie tu posiedzisz, to może zaczniesz rozumieć, co się do ciebie mówi.
Mrrr. No hej, kociaku, sama jesteś?
A nie widać? Dawaj, dawaj, bo mamy tylko godzinkę na zabawę. Chowaj się, to mój mąż.
E?
Panie, kup pan misia.
Odczep się, nic nie kupię.
Panie, bo zawołam ojca.
No dobra, kupię misia.
Likey.